Naprotechnologia to dział medycyny, który zajmuje się zdrowiem prokreacyjnym i ginekologicznym kobiety.
Z naprotechnologii korzystają małżeństwa, które mają problem z płodnością. Jeżeli chodzi o skuteczność, często się ją porównuje z metodą in vitro, no ale jeżeli chodzi o skuteczność, jest to metoda skuteczniejsza niż in vitro, a przede wszystkim naturalna. Jeżeli dochodzi do poczęcia, dochodzi w sposób naturalny i zawsze mówię, nie zapraszamy lekarza. Lekarza zapraszamy przed, ale nie do poczynania.
Okazuje się, że w naszym mieście o naprotechnologii wciąż wiemy niewiele. Instruktor jest jeden, a lekarza w tej dziedzinie brak. Jednak w wieluńskim szpitalu urodziło się dziecko dzięki metodzie naprotechnologicznej, z której rodzice noworodka skorzystali.
Po 3 miesiącach obserwacji ja zaczęłam wierzyć w to, co mi kobieta mówiła, że prawdopodobnie ma niewydolność przysadki, że u niej to już się nic nie da, że lekarze ją odsyłają tylko na in vitro, że oni się już 6 lat starają, więc nic z tego nie będzie. No ale weszliśmy w proces obserwacji. Pierwsze 3 miesiące autentycznie dla mnie owulacji nie było. Po czym zaczęło się coś delikatnie dziać. Zrobiliśmy badania hormonów. Okazało się, że pani ma niedoczynność tarczycy, nietolerancje pokarmowe, wysoką prolaktynę. No i z tym wszystkim pojechała do lekarza. I lekarz rozpoczął leczenie. To, co się dało, ponaprawiał. No po to mamy leki. Tylko że tak, no niestety wysłałam ją do Lublina troszkę daleko, aczkolwiek ja myślę, że my z Wielunia też jeździmy gdzie.
Do lekarza naprotechnologa.
Jeśli mamy problem, to szukamy. Łódź, Warszawa i gdziekolwiek to pojedziemy. Dlatego no, w tym przypadku wizyty nie są częste, raz na 3 miesiące można się przejechać, jak człowiek się stara i próbuje. No i doprowadziliśmy hormony do odpowiednich poziomów. Tam w naprotechnologii też są troszkę inaczej poziomy hormonów. Dużo węższe przedziały niż normalnie w medycynie trzeba osiągnąć. Pani przeszła na dietę, co w tym momencie, i to dietę nie taką jakąś ogólną, tylko dopasowaną do niej, do tego, co wyszło z jej badań krwi. No i maleństwo się, no i wiedzieli, jak z systemu korzystać. U nich akurat był problem z tym, żeby określić okienko płodności, ale wykorzystywali każdą szansę, no i się udało.
Pod opieką instruktora naprotechnologii rodzice dziecka byli pół roku, które wystarczyło, by po 6 latach starania doszło do poczęcia.
W tej chwili już szczęśliwi w domu maleństwem się cieszą.
Kiedy dziecko się urodziło?
Oj, 20 bodajże lipca. Nie bardziej dniem tygodnia to kojarzę niż datą, ale no jest to moje trzecie dziecko urodzone w tym systemie, także pierwsze w Wieluniu, no ponieważ tu akurat nie mam małżeństw, z którymi współpracuję, więc nie statystyk tu nie mogę prowadzić swego czasu. Ja też jeździłam do Lublina i tam pracowałam. No i dwójka jest po prostu tam. A to jest trzecie tutaj i powiem, no chyba najbardziej mnie cieszy, no bo to najbardziej, że tak powiem, mówi o skuteczności naprotechnologii na tym terenie.
Poprzez cesarskie cięcie urodziła się dziewczynka o wadze 3,410 kg i 54 cm. Ma na imię Patrycja.
Zaczęło się naturalnie, a skończyło się na cesarskim cięciu, ale to maleństwo zaczęło spadać tętno. No, przy wywoływaniu czasami takie rzeczy się Zresztą w ogóle mogą takie rzeczy się zdarzyć. Najważniejsze, żeby interweniować w odpowiednim momencie. No i tu się udało. Maleństwo ma 10 punktów w skali APGAR, więc myślę, że wszystko w porządku.
Czy wieluńscy lekarze zainteresowali się naprotechnologią i tym, że w naszym szpitalu przyszło na świat dziecko poczęte dzięki tej metodzie?
Ponieważ do Lublina troszkę daleko, więc od lekarza z Lublina dziewczyna dostała informację, no, polecenie, co by tu potwierdziła, że jest w ciąży. No ona zaniosła wszystko, co miała. Obserwacje, leki, jakie bierze, dietę, jaką ma. No to tego nie zrobiliśmy, tego nie zrobiliśmy. Ja też do pana poszłam, to też mi powiedział, że z tą niedoczynnością to tak łatwo się w ciąży nie zachodzi, a jednak zaszło. No teraz próbuję powolutku, ponieważ to dziecko się... Nie chciałam wcześniej, ale teraz próbuję powoli rozmawiać. Aczkolwiek tak jak... No reakcje, no ja się nie dziwię, że reakcje praktycznie żadne, bo jak to mi powiedziano, jak ty pierwszy raz usłyszałaś słowo naprotechnologia, to też się popatrzyłaś, pokiwałaś głową i dopóki nie przeczytałaś, ile nie dowiedziałaś się, nie pojechałaś na kurs, też niewiele się wiedziało.